Attack Force T. 90, 90, 30.
Dwóch terków?
Jak rozmiary, kurde. <laughs>
<laughs> Takie trochę od góry słabo.
Mamy 90, 23, 52. Takie śmieszne, komiksowe.
O, masz. Oj, słuchajcie, ja bym proponował.
O Boże, to jest ta mapa.
8 gate.
No mów.
No nie wiem, gramy trzema zergami, to wiecie, może tak jakieś świństwo.
To 8.
<laughs> Czuję ser.
8. 8 najlepsze.
Ej,
A taki totalny cheese można zrobić, tam jeszcze mi założyć bazę z tyłu. To... <laughs>
<laughs> Ja robię 8 pula, bo to chyba umiem tylko robić.
dobra, ja robię, wiecie co, ja robię speedlingi. O, ja tak koło 6 minuty będę miał wciul speedlingów.
Dobra.
No okej.
Wciul, wciul, tam musi być rampa jakoś.
Okay. Ktoś ze mną biegnie, tak?
Ja chyba.
Dobra, super. Bardzo fajnie będzie.
O ile czegoś nie skopałem. A skopałem już, bo to chyba widzę. Czyż nie? Może nie.
Na pewno.
Nie, co tam ci rodzi? No słoniu Emila. Nie, dobrze jest. Nawet masz wcześniej pula niż ja, bo sobie idę takiego dziewiątkę poszedłem. O. Jest słonik.
O, ludzie.
Jest zerk.
Głowa mi.
Czyli będzie można tam wbić z mackami. To będzie strasznie miłe.
Ta.
Super.
Trzeba wyczaić tylko, w którym miejscu jest.
Skąd wiecie, że jest zerg?
No bo leciał słoń. Wiesz?
No to tam, gdzie był słoń.
To, czyli
Mniej
Gdzie był ten
tu.
więcej.
słoń?
Przy wejściu. Super, no bo...
No to pięknie w takim razie, jeżeli przy wejściu.
Pięknie.
O to chodzi. I o to chodzi, i o to chodzi.
Chyba coś zmaściłem.
No. Pożyczyliśmy im GLHF w ogóle przecież.
Także, a, bo ci zarobimy, to trzeba.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Słuchaj. Mili, dobrzy, dobrzy mi ludzie, nieuczciwi gracze StarCrafta. Honor.
Tybek, a ty teraz streamujesz?
Nie.
A.
Ja bardziej pod tubę ostatnio, wiesz? Nie słabego neta mam.
O, tuba. Uwaga, zaraz się coś rodzi, rodzi się domek. Wiadomo, przewidywał, że no, coś może.
No to przewidywał, że będzie syf. O.
Ty lecisz aż dwoma? Ty jesteś tryhard.
Tak, bo nie mam zamiaru, kurde, wiesz.
Ty się cofnij, żeby ci tam Queen nie wyleciał i żeby nie było zonka.
Po prostu ochraniaj mi te domki, to moje dwie larwy i będzie zrobiście.
A ja też swoją larwą lecę.
Gdzie ja lecę w ogóle, że lecę tak od tyłu? Załolowały się świnie. Kurde.
<laughs>
<laughs> Nieważne, gdzie my lecimy. A nie, przecież...
No to jest tyłem jeszcze przejście.
A.
To lecieć tam, lecieć.
Może. Ale to będzie fail.
Geniusze zła.
<laughs> Tak.
<laughs>
No zawolowali się, no to drugą stroną przecież można.
Co za mapa? <laughs> Tego się nie spodziewają. Na pewno.
No już, już, się nie spodziewają.
A!
Ale miazga będzie.
Chodź, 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 bo mi tu trzeba pomocy.
Biegniemy, biegniemy, budujemy, budujemy.
Dajecie radę? Dobra, brońcie se to.
Oj, Queen.
Ja to będę miał co nieco, ale dopiero za jakiś czas.
Linki biegną i biegną.
O, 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 o. Tośmy zaszaleli.
Dupa, co?
No.
Róbcie bejny. Nie żartuję teraz, bejny. Cholerę bejnów. Im więcej bejnów, tym lepiej.
Boże, jeszcze mnie ostrzeliwuje z góry świnia. Nastrał tych lingów też.
No to dawaj, cofaj się lingami, ja spod nimi biegnę, to się ich tam przechwyci.
No i straszne gówno wyszło.
No bo zeskautowali, wiedzieli co i jak.
Strasznie wolno miałeś te lingi swoje.
Nie, bo ja biegłem naokoło, kurde.
Naokoło biegł. Dobra, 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 dobra. Róbcie bejny, róbcie bejny, bo to jedyna szansa dla nas. Żebyś tam bejnami wpierdzielić.
Okej.
Jedyna szansa to nie wiem, jak mi coś, jakiś, ktoś udar dostanie. <laughs>
<laughs> Tak, pod to gramy, to jest nasza strategia wstępna.
Tak, to jak wystraszysz, nie, że wyskoczą bejny, wow, no. <laughs> Coś w tym guście. O Boże.
Co tam jest? No pięknie, owka mi zabili. Miny były, to mi się nie podoba.
Już miny.
Dobra. Ta, miny widziałem.
<laughs> Już miny.
No, oni grają, żeby wygrać. To jest takie chamskie. To jest takie...
<laughs> No nie? Jak tak można grać?
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Lejemy. I teraz wterka, wterka, wterka od razu później. A to son, kurde. <laughs> Myślałem, że to twoje są makowało.
No nie. Okej, jak to możemy wygrać? Jeden zerk.
Jak te bejny? Powiedz mi, że robicie bejny.
Robię. Ja robię.
Ja idę w Roach.
Nie szybko, ale robię.
Ja już domek Roach, mam nadzieję, że jest.
Dobra.
Znaczy Bane'a już mogę robić, ale na razie ekonomię trochę ustabilizuję.
Zrób parę bejnów. Weź, bo mi to byłoby łatwiej, jakbym miał bejny. Czułbym się tak spełniony.
No, dobra, już robię.
Ej, oni mikrują, kurde, ludzie, trafiliśmy na kogoś, kto ogarnia. Oni mikrują.
No tak, no to jest brąz, stary, tu nie pogadasz.
<laughs>
<laughs> To są starzy masterzy, człowieku! <laughs>
Ej, ale Bane teraz byłby naprawdę mile widziany. Dobra, no ja będę latał. Ja czuję potrzebę mutalisków.
No zrób sobie.
To co zrobię?
Zrób sobie takie pozwolenie. Możesz zrobić, Emil. Rada przegłosowała. <laughs> Rada zergów.
Tak.
Że możesz zrobić mutaliski.
Rozsiewam kupę. <laughs> Jakby kto pytał.
Zwał jak zwał.
No.
Tak. No wiadomo, o co chodzi, niestety zerg, no.
Ważne, żebyś się dobrze z tym czuł. O, tu jest jeszcze jedna baza. Wow, ile tu jest spine'ów.
No bogato tam, co?
Dobra.
Tak, ty, Emil, chcesz latać.
No, trochę tutaj problemów mam.
Gdzie ty tam jesteś?
Dobra.
Dobra, idę, Emil, z Bane'ami. Znaczy dojdę i się zmienię.
No to przyda się. No to przydałoby się trochę do
Jara cię takie coś? Taka opcja?
Tak, przybiorę się na miejscu.
No, właśnie.
No to każdy lubi. No przyda się, te kurde w te spiny. Wiesz co? Tymi bane'ami to ty się spróbujesz władować w te spiny może.
No. Gdzie są spajny? Bo ja nie jestem tutaj na bieżąco.
O dobra, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Dobra, ty, to nie da rady. Bane'y do obrony co najwyżej teraz.
Ach. Mina.
Bane'y do obrony i tyle. Bo tu nic więcej nie...
To gdzie ja mam się ustawić?
Chowaj się gdzieś.
Chowaj się.
Tego nie wygramy.
Tu się schowam.
Ej, ale wiecie co?
Teraz tak.
Mało creepu mamy, więcej by się go przydało.
Ja tu już ten generuję spokojnie też.
Może tak zakopane by te bane'y gdzieś porozstawiać?
No właśnie taki mam plan, więc zrobię już burrow.
Boże, nie wiem, jakąś mam taką fiksację na punkcie tych roachy. Teraz czuję, że to jest złe, ale jeszcze kilka gier mi przejdzie.
O! Spotkałem parę marinów. Na Xelnadze tam.
Tylko tak zakopuj się nie na creepie, bo na creepie to on ci skan rzuci, żeby się creepu pozbyć.
No dobra, na razie jeszcze nie mam burrowa, więc tak czy siak.
Kurde.
Sugerujesz, że za szybko rzucam creep?
Ej, wkurzając. Co?
Za szybko creep rzucam, czy co? Że zaraz będę się...
A kto tak powiedział?
No i... Żebym się nie burował na creepie, no to będzie ciężko, jak zaraz wszystko będzie w creepie.
A, nie no, tak wiesz, gdzieś...
Okej, co tam?
Coś walczyło przez chwilę, nie wiem.
Tu moja jednostka walczyła, ale jakim cudem to słoń?
Mina tam jest, czy co?
Stawiam, że mina, tu jest mina, patrz jaka ukryta mina. Jest ukryta.
Skąd ty to wiesz?
No nie widzisz? Widać.
Ja nie widzę.
Taki zakopany dołek. Wonziu, cofnij tego overlorda, cofnij słonia, do tyłu.
I mi go zniszczy, jest ledwo żywy już.
Nie, przecież widzę, gdzie to jest. Jeszcze.
Tu?
Tam nic nie ma. Jeszcze. Tu, stój, widzisz?
To?
Tu.
A no jest taka, tutaj taka kubka.
Tak, to jest mina.
No dobra, no to ja zrobię nadzorcę.
Dobrze.
Podlecę tu.
To jest mina przecież.
Okej.
No.
Przepraszam. <laughs>
A ty nie wiedziałeś, jak wyglądają zakopane miny?
W sumie nie, wiesz? Tak, niestety.
No to widzisz, każdego dnia uczymy się czegoś nowego.
Jest, faktycznie zakopana. Uderzyła cię. <laughs>
Mam cię.
Dobra, ja te mutale to taki sobie to już mam powoli.
A ktoś z was robi te kalafiory?
Kika lafiory. W co ty grasz?
Nie wiesz, co to jest. To jest Emilowy termin. To są ci gospodarze roju tak zwani. Swarm host.
Nie.
Boże, wystraszyłem się, że to muty nasze. Czy nie nasze właśnie.
Dobra. Patrzcie, jaki cwaniak. O Jezu, ile Ravenów właśnie poszło się stosunkować.
Klap, klap, klap.
Słuchajcie, to jest piękne. Zabiłem właśnie 6 Ravenów. 6 Ravenów. Wiesz, co jest 6 Ravenów?
To jest drogie, nie?
Skupa gazu.
To 200 gazu kosztuje.
Zaraz sobie dam inną rasę. Zrobię swarm hosty, gospodarzy roju. To będzie fajne. Co to?
No patrzcie, XP.
Dobra, ale i teraz że jakoś tak, nie wiem, co się nastawili ci nasi.
Nie wiem, ja XP właśnie zdjąłem. To mi się strasznie podoba.
No właśnie.
Bo to pewnie jest jakaś...
Ja zrobię masę baningów i gdzieś fajnie zakopię.
Tylko nie zakop ich w jednym miejscu.
No ale...
Nie zakop ich w jednym miejscu.
<laughs> Chciałem!
Tybek, ja ciebie proszę. Tybek, nie.
Dobra, to tak garstkami.
<laughs> Garstkami. O, wspaniale. Fajne to takie, mogę sobie zrobić wreszcie kupę wojska. I atak w ziemię, atak w ziemię i...
Wiecie co, tak naprawdę to by się coś przydało jeszcze jednego fajnego, czyli infestory byłyby idealne.
Co on taki tu uparty? Robi tych domków i robi tych domków. To jest jakaś prowokacja?
No bo, no to dobrze.
Nie rozumiem.
Rosyjska prowokacja. Nie, słuchajcie, nie żebym coś mówił, ale idealne by były do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Minki są.
Masz overseera? Nie masz.
Jeszcze nie, ja coś sobie zrobię, stać mnie.
Tak cię stać, to dobrze. Bo tutaj trzeba podlecieć overseerem, żeby to wyczyścić.
Zrobię sobie
Wiecie co?
Ja będę robił skoki.
Ja potrzebuję exp przejąć. Maciek, ja wiem, że ty masz minerały, ja wiem, że ty masz nadwyżki, ja to wiem. Podziel się.
No, wydałem właśnie. <laughs>
Tak, to jak ostatnim razem wydałem właśnie i nagle masz, dostaję 2000 gazu.
Ale to nagle, bo mam tak dobrą, słuchaj, mam tak dobrą ekonomię, że
Ej,
Ej, słuchajcie, Tybek,
jak coś...
coś mi Queena zabiło.
kończ to, on ma Raveny. On ma Raveny, to nie zakopuj, bo oni wiedzą. Już koniec zakopywania, to nie zadziała.
Uważaj, tu są miny. Kto tam biegnie?
Co nie zadziała?
Ja. Nie, przecież on ma Raveny, on widzi.
Co mnie to obchodzi, że ma Raveny? Jak wyjdzie, to się dowie.
O Boże.
<laughs>
Przeleciał właśnie obok twoich Bane'ów zakopanych.
<laughs> Wszystkich? No to się zwijamy, panowie.
O tych tutaj. Więc będzie latał z Ravenami. Patrz ile min, nie Maciek!
Co?
Śmieszne te minki.
Przeleć overseerami wpierw.
Dobra, ja mam maksa w tym momencie, idę tam kogoś pocisnąć, bo moja ekonomia prosi o więcej. Moja ekonomia prosi, łaknie zniszczenia. Och.
Ale.
Och, są, dobra, nie nabiorę się drugi raz na ten stalinowskie sztuczki.
Co? Dobra, to ja tam lecę.
No ja nie wiem, ja jestem zmaksowany, ja nie wiem, co mam robić teraz. Mam tyle pieniędzy, jak ktoś potrzebuje pieniędzy, to teraz mogę dać. Uważaj, miny!
Daj.
Teraz.
Wiem, od tego były mediwa... Od tego było to, co było, żeby wyczyścić.
No ja miałem powiedzieć, tylko nie dałeś mi szansy.
Ale mutale szybciej czyszczą. Dobra, tu nie, tu nie, tu nie. Dobra, tu nie zaatakujemy. Z tej strony nie damy rady. O, ale, o, jak pięknie. Dobra, czekaj i zaraz, teraz, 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 wbijaj się. A, dobra, ty daleko poszedłeś, to nie.
Tak troszkę cofnąłem, ale wróć.
To ci... Dobra, to co, nie wiem, jak chcesz. No tam czołgi są rozstawione, nie wiem, czy to jest sens.
O, ho, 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 ho. Idę od drugiej strony.
Dobra, to ja wjeżdżam na tego typa tutaj, mogę?
Ej, to poczekaj na mnie.
O kurde, ile mutalisków. Wciul, tak zwanie.
Czy to oni...
Ja
Ej,
Gdzie to ma
potrzebuję
ej, ej, ej,
znaczenie?
minerałów.
ej.
Ktoś ma gaz?
Tak sobie.
Gaz, I need gas.
Pam, pam, parararam, pam, pam.
No i myślę teraz. I co to u nas?
Ja mam, zaraz ci dam gaz. Chcesz?
Daj gaz.
No, wszędzie te bazy zerków, nie wiem, co jest nasze, co jest obce.
Im więcej gazu, tym lepiej.
Dobra.
Masz.
Muszę dawać larwy, bo zapominam o dawaniu larw.
Ja też. Nie przejmuj się.
O, piękny gaz, piękny gaz. Shit, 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 shit. Maciek, help!
Tak. A tam ludziki są, dobra, no spoko. To nie ma tych mutów strasznych? Są te muty takie.
Nie, nie ma mutów strach. A, dobra, dobra, odpuszczamy to sobie, bo to już stracone. Dobra, ja będę miał zaraz dużo infestorów.
To zrobimy
Więc myślę, że może...
Widziałeś to?
ten! Zróbmy im tulimy.
No, moja Częstochowa 2000.
Co zrobimy?
Tulimy. <laughs> Ty rzucasz ten, a ja się przytulę benlingami. To jest super taktyka.
Super.
Masz jeszcze tego całego? Ej, to chodźmy, kto to ma te takie ładne inwestory?
Ja, ale ja mam tylko parę sztuk tych infestorów.
Dobra. Ja idę znowu, robię atak, bo mi to wychodzi.
Uważaj, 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 ale to nic nie da. Bo nie mam żadnej, nie mam nic w powietrzu. Nie, do tyłu, do tyłu, nie mamy nic, co strzela w górę.
Nie mamy. Widziałeś tutaj moją Częstochowę? Stary. Jest.
No śliczna Częstochowa, to ją przenieś bliżej, przenieś ją gdzieś tu. O.
Jak przenieść?
No podnieś i przenieś.
Ale mówię o tych wieżyczkach, co budowałem.
No to podnieś i przenieś.
Ha, faktycznie, to jest zerk. <laughs> Ale po co?
<laughs>
Ja chcę mieć bazę chronioną, a tam mi zniszczy.
Ale ty to złota prawie nie masz. Trzeba podprowadzić te mutale. Podprowadzimy... Gdzie moje?
O, mutale!
No shit. Tybek, co ty robisz?
No.
Mutale, zniszcz, zniszcz spire, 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 spire. Dobra.
Zniszczyłeś? Chodźmy tam może.
Zniszczył. No ale co z tego, nie mam nic przeciwpowietrznego.
To chodźmy tutaj. Aha, no dobra, zrobię jakieś no już.
Dobra.
Nie.
Ja robię tutaj atak z prawej, ja cały czas im czyszczę te dwie ekspansje u góry Zergowi, on
Ja...
Chciałem być taki mocny na lądzie, a muszę
nie ma nic.
Dobra, wbijamy się.
robić coś po
Dawaj, dawaj, dawaj te overseery wpierw. Ja nie mogę stracić infestorów. Dawaj tam.
Idę na północ.
Przestawiłeś? Domki przestawiłeś?
No lekko.
Nie, to przestaw je pod samą tą, żeby tu brać.
O nie, mutasy, jadą mnie. O nie. O.
Maciek, przestaw te do nowej bazy.
No.
Tam złoto to już ci się i tak za chwilę.
Czyli tutaj, tak?
Tak. Dobra, Tybek, ja ci daję moje inwestory.
Nie, nie rób tego!
Nie, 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 żadnej kontroli, ja nie ogarnę, naprawdę.
Nie, daję na zasadzie, że jadę tam częścią inwestorów. Żeby się bronić.
Może jakieś przeprowadzki w tym StarCrafcie, Boże. <laughs> Jakby sobie tak, mam pieniążki zebrane. <laughs> Teraz tylko nic nie zrąbać.
Co tam jest? Do tyłu, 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 dobra.
Mutasy tu u góry latały.
Dawaj, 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 dawaj. To ja zaraz z fangalami będę...
I
Nie uciekaj, nie uciekaj.
no jestem tylko...
No dawaj go tam, na co czeka?
Widziałeś tam czołgi w tyle?
No i co z tego, że czołgi w tyle?
Czemu nie atakują? Jakoś tak głupio atakują. To my... Okej. Coś tam się mogło, miało prawo złego podziać w sumie. <laughs> Widzę, że odwrót to niedobrze. I tu są moje przeciwlotnicze gówna i bardzo mi się nie...
No i dobra, no trudno się mówi. Są, były ładne, piękne.
Strasznie się cieszyłem, że takie budowałem. Macie trochę fungala? Nie masz.
Ja już nie mam w ogóle, ja już nigdzie nie wydobywam nic. Jestem trochę smutny z tego powodu.
A nie wpadasz.
A nie, dobrze. <laughs> Przepraszam. Gdzie jest mój baru? Ja potrzebuję tego baru.
Ej, zrobiłem jakimś cudem 3 swarm hosty. Śmieszne.
No to fajnie, ale uciekaj pod spory.
I teraz właśnie, no kurde, były spory, a teraz ich nie ma. Zmasakrował mi spory i tam, gdzie miałem...
Dobra, ja zaraz może go gdzieś tutaj trafię, chociaż mam tego mało.
Czyli zaraz, mam swarm hosty, których nie chciałem.
No bywa.
Ale to nic.
Dobra, dobra, dobra.
Coś zrąbałem. Nie ogarniam, to jest taki tak makro game, że to zbyt makro jak na mój mózg, ale...
Chcesz, to ci oddam, Emil, tą bazę, bierz ją.
Nie, luz, ja mam teraz pieniędzy, że trochę wytrzymam, ja oszczędzałem. Kurde. Ładne ten... To chciałem zrobić tymi fungalami, ale jakoś mi nie wyszło. Dobra. Czy tutaj da się podejść i zmasakrować coś?
No ja to co chwilę masakruję.
Ja tam idę z tamtej strony, no trudno, to już mogę odpuścić, to już nic... O, nic nie ma, świetna sprawa.
Ja pierdzielę!
Słuchaj, tu są...
Potrzebuję, dawaj te hydry, dawaj te hydry, kurczaczek, dawaj te hydry!
To są roache, ale spoko.
Nie, ja widzę, Tybek ma hydry.
Ja mam
Przecież to jest piękne.
Jak mam hydry?
moje. Dobra, proszę, proszę, proszę.
A to nie, dobra, przecież to był piękny sam. Przecież wszystkie mutale właśnie złapaliśmy.
Tak, no to idziemy tam na...
Ej, ja tam bazę przejmowałem.
Chodźmy tędy.
Przyleciały muty. I tam są dwie miny.
No i niech se lecą. Czekaj, czekaj, ja jestem zakopany.
Dziubadzi, dziubadzi.
Dawać mi tutaj.
Dobra.
Hydry są, są, dobra. I teraz lecimy górą bronić się gdzieś tam.
Czy bronić? No walczyć, no chodź tu, patrz tu, patrz tu, to musimy.
No idę, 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 idę.
O, dobra.
Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Trzeba go odciąć. Ja muszę mieć widok, ja muszę mieć widok, ja muszę go widzieć, ja go muszę widzieć. Jak go trafię fangalem, to się nie pozbiera. Nie dam rady, nie trafię go fangalem. Mamy widok na górę? Do tyłu. Co? O, dobra, będzie akcja.
Bierz, bierz.
Ja fangale rzucam co najwyżej, ale to gówno da.
Dobra, gówno dało, zniszczyli.
Dobra, do tyłu.
Zepsuli, cofaj, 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 cofaj.
Tybek, co tam masz fajnego?
I'm coming!
Podoba mi się. Czekaj, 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 ja muszę fangala jakiegoś rzucić. Dawaj.
Dziubaj.
Jest jeden, jest drugi, jest trzeci.
O! Ameno.
Dobra, no to dostały hydry.
Tu, tu.
Tak się nie, tak się mutaliski. One są w ogóle 0-0.
Dobra, dobra, dobra.
WTF. Jaka patologia.
Nie ma bazy. Dawaj tam, dawaj, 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 dawaj. Pięknie.
Jaki odwrót, wracają, cofają się świnie.
Nie!
Raveny giną. Ej, moja armia coś wreszcie <laughs> robi w ogóle, jak się... <laughs> Pierwsze trupy.
Świetnie, cieszymy się z tego niezmiernie. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nie wierzę w to.
Uważaj, uważaj. Na z tyłu są... Walcz z tymi mutelami.
Walczę, to są moi wrogowie numer jeden. Nienawidzę mutów. Po prostu widzę to i mi brzydzę się mutów.
Dobra.
Dobra, cofaj się, cofaj. Ale teraz już musisz walczyć, bo już nie uciekniesz, po prostu walcz.
Wy musicie mieć coś, cały czas musicie mieć coś na jednostki na górze.
Po prostu walcz.
<laughs> Jakkolwiek to brzmi.
Nieźle brzmi. Kurde. Jaka fajna ofensywa. Tak się dawno nie cieszyłem jakoś.
Dobra, ej, słuchajcie, ja bym zrobił coś innego. Maciek, tutaj.
No tutaj, tutaj.
Tu trzeba wyczyścić, tu trzeba wyczyścić. Tu nie ma opcji, tu trzeba czyścić, bo...
Czekaj, no my idziemy powoli. Przedtem...
Tybek, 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 uciekaj, Tybek.
Ty, patrz! Twoje kulki niszczą.
To się nazywa spory.
A!
Nie, to się nazywają... Ty, uważaj, bo tu jest podglądacz, świnia podglądająca, naprawdę.
Spory, on potrzebuje spory. No to niech sobie podgląda. Jakie mają ulepszenia? Właśnie, słuchajcie, my potrzebujemy ulepszeń.
Czego?
Ja jestem prawie 3-3 Baneling.
Ulepszenia.
Ja też jestem ulepszony. O! Jak się mi nadziały te całe takie kuleczki.
Ale teraz uciekaj, dziel armię. Ten, który jest na czerwono, to...
Okej, zrozumiałem.
Rozumiesz.
Uciekaj, proszę, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jest, nie rozłożył tanków.
Pięknie. Piękna rzecz, trzeba hodować.
Je, co oni piszą GG?
GG.
Piszą GG, tak.
No ja wpadłem im drugą stroną do bazy. Nie mogą ekspansji postawić.
Okej.
<laughs>
<laughs> Dokładnie tak ma być.
<laughs> Jak sobie chrumknął tak dostojnie.
To jest zwycięstwo na full. Napiszę im GG.
Chrumknięcie lub zwycięstwa.
<laughs> O, nice game.
Ah! Piękne.
O, ja to wszystko wrzucam na YouTube w odcinkach.
No, spoko.
O. <laughs>
Staty. Wykres.
O Boże.
Tam po co robiłem kalafiory? Nie wiem, zrobiłem kilka kalafiorów, które przetrwały najdłużej <laughs> w ogóle.
O.
Świetne.
Wykresy. Czekajcie, co tu jeszcze szło?
Jaka bzdura, jestem w czołówce. Nie wiesz, jak to się dzieje. Ale wiem dlaczego, bo oszczędzałem. <laughs> Ale...
APM-y. 114, tak jest, tyle APM-ów.
A właśnie, ile miałem APM-ów?
Ja powiem, pokażcie mi moje APM-y.
Ty ładnie.
108 masz.
108.
<laughs> No Boże, ci biedni ludzie 50.
Ci, ale jak oni byli ligach normalnie?
No nie, zobacz.
Ej, no masterzy.
Sprawią.
No patrz, master. Był kiedyś.
Jeden.
To ostatni, czy jeszcze dwa?